Chwała Bogu. Chwała Mu właśnie za to, tak jak słyszeliśmy też, że możemy się zgromadzać razem przed Jego świętym obliczem, że daje nam cały czas właśnie taką sposobność, że dzisiaj mogliśmy się zgromadzić. Wiemy, jakie są warunki na drodze, są no one niestety bardzo nieprzyjazne, ale Bóg dał nam to, że możemy być. I także dlatego mu rzeczywiście chwała, bo można byłoby nie dojechać. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj otworzyli list Pawła do Filipian. Przeczytamy sobie tak wyśmienicie znany tekst Bożego Sługi, co do którego możemy powiedzieć, że jego mowa to nie były przechwałki. Nigdzie nie widzimy Pawła, żeby się przechwalał, choć mógłby się przechwalać. Ten człowiek mógłby naprawdę się przechwalać. Znamy jego życiorys, jest on dosyć barwnie dosyć pokazany rzeczywiście w Słowie Bożym. Także można byłoby powiedzieć, że po ludzku rzeczywiście człowiek, który mógłby się przechwalać. Przechwalać jako e, nienawrócony, a potem jako nawrócony. W każdym względzie ten człowiek miałby prawo się przechwalać. I tu przeczytamy właśnie jego słowa, zastanowimy się nad tymi słowami, spojrzymy właśnie na to, bo Paweł w tym trzecim rozdziale, kiedy mówi o tym pokładaniu ufności w ciele, że on by mógł jak najbardziej tą ufność w ciele pokładać, on, który wywodzi się nie z byle kogo, pozycja, wszystko. Pisał dalej tak, od siódmego wersetu. Ale wszystko to, co mi było zyskiem, uznałem ze względu na Chrystusa za szkodę. Lecz więcej jeszcze, wszystko uznaję za szkodę wobec doniosłości, jaką ma poznanie Jezusa Chrystusa Pana mego, dla którego poniosłem wszelkie szkody i wszystko uznaję za śmiecie, żeby zyskać Chrystusa i znaleźć się w Nim, nie mając własnej sprawiedliwości opartej na zakonie, lecz tę, która się wywodzi z wiary Chrystusa, sprawiedliwość z Boga na podstawie wiary. Może tylko do tego miejsca, bo będziemy się chcieli właśnie zastanowić nad tym, co, co ten człowiek właśnie pisał, człowiek wierzący, tak jak powiedziałem, nie, nie, nie rzucający słów rzeczywiście na wiatr, bo doszedł do naprawdę pewnej wielkiej pozycji. Samo jego urodzenie, jego kształcenie się, możemy czytać, ono nie było gdzie, byle gdzie i, u nie, i nie u byle kogo się też ten człowiek kształcił. Kształcił się, wiemy, że u jednego z najlepszych nauczycieli w Izraelu.
Słowo Boże, zakon nie było dla niego obce. Znał je bardzo dobrze. Śmiało możemy powiedzieć, że bardzo dobrze. Człowiek jakże naprawdę żarliwy w tym wszystkim, co mówił zakon. Żarliwy. Żarliwie to wszystko wypełniający. Ale kiedy na jego drodze staje Pan nasz Jezus Chrystus, to ten człowiek i bogaty, i wykształcony, i naprawdę żarliwy, wszystko można powiedzieć to, co on osiągnął do momentu poznania Pana naszego Jezusa Chrystusa, on mówi, że uznaje to jako szkodę, a nawet jako śmieć. Ilu ludzi w tamtym czasie też byłoby to w stanie powiedzieć za apostołem, uznać to za apostołem, którzy mieli też, można powiedzieć, i wykształcenie, i majętność, i, i, i żarliwość może w pewnym stopniu też, czy byliby tacy gotowi też tak powiedzieć, że też uznajemy to jako śmieć. To, do czego myśmy doszli, to, co myśmy osiągnęli, to, co myśmy zdobyli, całą też i naszą sprawiedliwość, którą my mieliśmy i uważaliśmy, że ona jest wystarczająca, że kiedy staniemy przed Bogiem, Bóg tylko otworzy ramiona i nas weźmie, bo się nadajecie. No chyba naprawdę tak niewielu. Niewielu było gotowych, żeby uznać wszystko za śmiecie. Raczej człowiek zawsze sobie ceni, można powiedzieć, to, co gdzieś tam nabył, to, co gdzieś osiągnął, to, w czym się, można powiedzieć, wykształtował. Gdzieś sobie to tak bardzo ceni, że nieraz nie jest w stanie tego puścić. Wielu, możemy powiedzieć, jego rówieśników nie było w stanie tego puścić, zostawić, uznać tak jak on. Ale byli ci, którzy byli w stanie to uznać. Uznać, można powiedzieć, może nawet nie byli tak wykształceni, może nie byli tacy majętni, ale mimo wszystko to, co oni osiągnęli w swoim starym życiu, do czego doszli w swoim starym życiu, możemy mogli nawet powiedzieć, te wszystkie, można powiedzieć, znajomości, które mieli w starym życiu, uznać jako śmieć. Czy by to był namiestnik, czy to byłby król, czy ktokolwiek, uznać to jako śmieć. Wiecie, łatwo się czyta właśnie to, kiedy się patrzy, no, podziwia się apostoła Pawła, a teraz stawić siebie samego właśnie w tym. Co do siebie samego popatrzeć, zbadać, zweryfikować i powiedzieć sobie, czy ja jestem dzisiaj też gotowy uznawać wszystko to do momentu poznania Pana Jezusa Chrystusa, do momentu. Wszystko jako szkodę, jako śmieć, jako coś, że jeśli będę chciał to za sobą ciągnąć, to to będzie mi tylko przeszkadzać. Paweł to zrozumiał. On wiedział dokładnie, że jeśli coś z tych elementów będzie chciał ciągnąć ze sobą, to one będą mu przeszkodą, a nawet, można powiedzieć, elementem cały czas potykania się.
I on wolał, wolał uznać to śmieć. Nie chcę do tego wracać, nie chcę o tym myśleć, nie chcę się nawet, można powiedzieć, tym chlubić przed innym, że to, to można powiedzieć, osiągałem jako stary człowiek. On mówi, że tylko Chrystus. Teraz to, co go interesuje, to jest tylko Chrystus. Doniosłość, jaką ma poznanie Jezusa Chrystusa. I teraz możemy zobaczyć jedno śmieć, a drugiej strony można powiedzieć, czy też my widzimy doniosłość. Czy dla nas, można powiedzieć, doniosłością jest też poznawanie naszego Pana Jezusa Chrystusa? Możemy powiedzieć, że po nieraz latach chrześcijaństwa może dochodzić do tego, że ta doniosłość zaczyna słabnąć, ta doniosłość staje się, można powiedzieć, powszechnością już tylko. Tak jak też Paweł mówi, pospolitością, że dla człowieka to jest pospolite już, no przecież, no przecież każdy może. Bóg zresztą też i każdemu to daje, ale nie każdy to przyjmuje. Nie każdy chce w tym chodzić, nie każdy chce w tym trwać. A ty czy ja, kiedy my to mamy, to czy my to sobie, zobaczcie, cenimy? I czy my też właśnie cały czas nie chcemy, można powiedzieć, ciągnąć ze sobą coś właśnie z tamtych rzeczy, które mogłyby nieraz diabeł przychodzić i mówić, a zobacz, to nawet może być dobre, ty to możesz nawet w dobrych sprawach w tym chrześcijaństwie użyć. No bo Paweł już nie chciał używać. Nie chciał wspominać. On rzeczywiście, możemy powiedzieć, naprawdę to był człowiek, który naprawdę wszystko uznał. Wszystkie jakiekolwiek zasługi on uznał jako za nic warte. Dla niego największe zasługi to były zasługi Chrystusa działającego w nim. To były zasługi. Tych zasług oczywiście on nie uznał za śmiecie, za szkodę w jego chrześcijaństwo. O tym, te, tymi on mógł się, można powiedzieć, pochlubić, aby innych zachęcić. I wy też do tego dążcie. Dlatego my dzisiaj będziemy chcieli właśnie też zobaczyć, czy my jesteśmy gotowi właśnie wstawać nieustannie w tym miejscu i uznawać nieustannie, że to wszystko, co może moglibyśmy myśleć, o czym moglibyśmy sądzić, że to przecież jest dobre, że to może być nawet dobrze wykorzystane, ale mimo wszystko wobec Chrystusa, wobec Jego wspaniałości, wobec tego, co On uczynił, też uznawać to jako śmieć, jako szkodę. Jako coś, co będzie mi szkodzić. Tu Paweł, widzimy, jak on to podkreślił, nie mając swojej sprawiedliwości, nie mając swojej, a jego sprawiedliwość naprawdę była wielka, silna, moglibyśmy powiedzieć. Silna. Nikt tak, można powiedzieć, nie tępił tych, którzy, można powiedzieć, teraz według niego występowali przeciwko Bogu. Nikt. Tak jak on. Był naprawdę w tym gorliwy. Miał potężnie mocną sprawiedliwość i dotrzeć do takiego człowieka i mu pokazać, że ty przecież, człowieku, działasz przeciwko Bogu i przeciwko sobie też zarazem, to tylko Bóg mógł.
Możemy śmiało powiedzieć, tylko Bóg mógł. Gdyby apostołowie stanęli, nie daliby rady. I sam Pan stanął i sam Pan przekonał go. I on mógł to zobaczyć. I on zobaczył, jak to jest wielka łaska, bo gdyby poszedł dalej w tym swoim, można powiedzieć, działaniu, w tej swojej gorliwości, uznając, że to przecież Bóg będzie musiał mi uznać jako moje wspaniałe, piękne zasługi, gdzie by go to doprowadziło, my wiemy. Stanąłby jako przeciwnik Boga, kiedy stanąłby na sądzie, jako przeciwnik. Nie jako ten, który był uległy i posłuszny Bogu. I Paweł był za to wdzięczny, także niech Pan nas właśnie też poprowadzi właśnie w tym elemencie, w tym temacie po prostu tego, czy dla nas to też jest, można powiedzieć, ważne. Gdzie stajemy, co my uznajemy i czy jesteśmy jednak gotowi to wyrzucać, jeżeli Bóg do nas dociera, jeżeli pokazuje wyraźnie przez swojego ducha, zostaw to, to ci tylko przeszkadza. To nie jest ci przyjazne, to jest szkodliwe wręcz dla ciebie. Choć może to wyglądać naprawdę dobrze. A człowiek jednak wtedy jest gotowy uznać, Panie, Ty wiesz najlepiej. Jeśli Ty mówisz, że to jest szkodliwe, to ja też uznaję to jako szkodliwe. I ja też uznam to jako wręcz śmieć, do którego nie będę chciał wracać. Wiecie, bo człowiek nie, nie chce wracać do śmieci. Nieraz może być, że ludzie wyrzucają coś, a potem grzebią w śmieciach. Ale my nie chcemy wyrzucać coś, a potem z powrotem grzebać w tych śmieciach. Myśląc, a może jednak to, co wyrzuciłem, wezmę. Jednak to może użyję teraz w taki sposób, że to będzie jednak dobre. Co jest śmieć, to musi zostać śmieć jako do śmieć do końca. Żeby nigdy tego nie chcieć wziąć, bo taki śmieć, wiemy, może doprowadzić do tego, że człowiek, no niestety, ale wróci z powrotem do swojego pierwotnego stanu. Jeden taki śmieć, który może zacząć znowu w człowieku budować to, że no on będzie sprawiedliwy się czuł z powodu tego, bo on teraz to, czy to, czy to, czy tam czyni według swojego mniemania, że to jest dobre, ale nie według Bożego. Także niech Pan poprowadzi nas. Wiemy, że to jest ważne, to, żebyśmy my widzieli, widzieli, można powiedzieć właściwie, co jest prawidłowe, co nie jest prawidłowe, co jest dla nas pożytkiem, a co dla nas pożytkiem nie jest. Żeby to Bóg mógł nam nieustannie właśnie pokazywać, żeby jeśli Bóg mówi, to jest szkodliwe, to jest wręcz śmieć, ja na, na, na śmieć na to patrzę, to my nie chcemy inaczej patrzeć. Chcemy rzeczywiście patrzeć oczami Boga, tak jak mógł na to spojrzeć apostoł Paweł, kiedy on odzyskał wzrok, możemy powiedzieć. Wcześniej był ślepy. I jako ślepy uznawał, że tamto jest dobre. Ale kiedy odzyskał wzrok, to zobaczył, że tamto nie było wcale dobre. To go prowadziło w złym kierunku.
I gotowy był to odrzucić. Także Pan niech nas poprowadzi przez swego ducha właśnie w tym elemencie, co my dziś jesteśmy gotowi uznawać i wyrzucać i nie wracać do tego. A trzymać się właśnie tej doniosłości poznawania naszego Pana Jezusa Chrystusa, żeby to była zawsze doniosłość, żeby to nie stało się rzeczywiście czymś, tak jak powiedziałem, powszechnym albo wręcz pospolitym dla człowieka, że człowiek mówi, a to nie ma takiego znaczenia. Izrael właśnie wszedł w to, że oni przestali Boga poznawać, bo dla nich to już nie miało takiego znaczenia. Nie było to czymś cennym, żeby poznawać tego, który ich wyprowadził z Egiptu mocarną swoją ręką, wprowadził do ziemi opływającą w mleko i miód. Nie, zna, nie było to dla nich na powiedzieć znaczące. No i wiemy niestety, gdzie doszli, że nie uznali za cenność poznawanie Boga. Tak samo tutaj, jeżeli to nie będzie doniosłość nadal dla nas, a stanie się to powszechne, to możemy powiedzieć, że istnieje wielkie ryzyko, że człowiek wróci do szkodliwości i do śmieci, które wyrzucił. Także niech Pan Bóg nas poprowadzi właśnie. Amen.